Nowe rozdanie w programie Twoja twarz brzmi znajomo zwiastuje interesujące zmiany, a jedną z nich jest kwestia siedzenia jurorów, która wywołała niemałe zamieszanie wśród widzów. Dołączenie Justyny Steczkowskiej, dotychczasowej jurorki z innego muzycznego show, wzbudziło wiele emocji, a teraz trudno już sobie wyobrazić program bez jej obecności. Niezwykła sytuacja, w której Justyna siedziała bokiem do uczestników i tyłem do Stefano Terrazzino, stała się tematem dyskusji. Przed startem nowego odcinka produkcja postanowiła zareagować na spekulacje widzów z humorem. Oficjalny komunikat, wydany tuż przed premierą odcinka, przyniósł zaskakujący zwrot. Uwaga! Mamy ważny komunikat od Justyny i Stefano. Od dzisiejszego odcinka nasi jurorzy będą siedzieć do siebie plecami. Widzimy się o 19:55 w Polsat. Dodatkowo, aby rozwiać wszelkie wątpliwości co do intencji, produkcja dodała wyjaśnienie, że komunikat ma charakter humorystyczny, tak w razie czego tłumaczymy, że to post z humorem. Zabawny komentarz od produkcji nie tylko rozwiał zamieszanie, ale również dodał lekkości i zabawy do oczekiwania na nowy odcinek, podkreślając, że w Twoja twarz brzmi znajomo humor jest równie ważny, co muzyczne wykonania.